Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Ja dzisiaj kur, kur, kurciutko, <laughs> kurciutko, bo piosenka długa, tak się zastanawiałem. I idą jak przecinak, cholery. I nie ma sposobu, żeby to jakoś zareagować na to. No, niby są próby reakcji, ale to wszystko jakoś tak o tyłek rozbić. Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku towarzyszy mi chór wujów i piosenka z cyklu Lekka, łatwa i do dupy. Zapraszam serdecznie. Mówiąc prosto między nami, każdy ma coś za uszami. Lecz gdy wlezie ktoś na świecznik, że napomknę tu o władzy, znacznie więcej niż przeciętniak umie za te uszy wsadzić. Dla takiego istna bida, bo mu uszy lepiej widać. Więcej może napchać za nie, gołym okiem widać brudy, ale jakoś nie ma mądrych, by się pozbyć tej paskudy. Z naszą władzą jest ciekawie, uszy jak u słonia prawie. Tutaj willa, tam kapeo, ten jest kłamcą, ów idiotą, ale mają wszystko w dupie, bo interes jest jak złoto. Chyba wczoraj wzrok mój przykuł w internecie taki tytuł. Co z wycieraczkami zrobić, kiedy wycieraczki smużą? Myślę sobie, sprawdzę, bowiem właśnie jestem przed podróżą. Wycieraczki kiepsko służą, gdy zużyte i gdy smużą. Klik i wchodzę, jaka rada, prosta, nawet prosta z mostu. Kiedy smużą wycieraczki, trzeba zmienić je. Po prostu.
Dziękuję uprzejmie Państwu szanownemu. Godzina, <laughs> nie godzina, głupku jeden, dzisiaj jest nie godzina. siódmego lutego jest wtorek, imieniny obchodzą Romuald, Ryszard, Teodor oraz Alfons, Antoni, Egidia, Egidiusz, Eugenia, Idzi, Jakub, Jan, Mojżesz, Partenia, Parteniusz, Romeusz, Rozalia, Sulimir, Sulisław i Wilhelm. Przysłowia na, na dzisiaj, przysłowia są dwa nawet, albo trzy, ale się <laughs> zajmiemy jednym tylko. Kiedy w lutym rosa pada, nowe mrozy zapowiada. Dobra, zobaczymy. Suszarka kondens... Nie to, nie to. I, i nietypowe święto dzisiaj <laughs> jest. Panie Banasiu, wszystkiego dobrego. Dzień Najwyższej Izby Kontroli. Yy, proszę Państwa, dzisiaj, jeżeli chodzi o gry słowne, zapraszam Państwa do e, zabawy. Zastosujemy dzisiaj palec w windzie. This is Bio. Do widzenia.